Witam Państwa. Gościem portalu Ale Bank jest pan Krzysztof Pietraszkiewicz, prezes Związku Banków Polskich. Witam pana, panie prezesie.
Dzień dobry, witam.
Panie prezesie, z okazji zbliżających się wyborów parlamentarnych, czy środowisko bankowe ma jakieś oczekiwania wobec środowiska polityków, które nie do końca potrafią formułować precyzyjne programy polityczne dotyczące gospodarki, a szczególnie sektora bankowego? Jakie tematy powinny być poruszane w czasie kampanii wyborczej, a odczuwa pan niedosyt, że nie są poruszane, ewentualnie jakie sprawy powinny być załatwione już po wyborach parlamentarnych?
Zazwyczaj, kiedy mamy kampanię wyborczą do parlamentu, a szczególnie w tak ważnym okresie, trzeba powiedzieć, że właściwie w tym 25-leciu ostatnim każde wybory były istotne, ale rzeczywiście ze względu na skomplikowaną sytuację na arenie międzynarodowej te wybory mają szczególne znaczenie. Postanowiliśmy, że jako Związek Banków Polskich szczegółowe kwestie dotyczące bardzo spektakularnych jakichś spraw dla sektora bankowego przedstawimy kilka tygodni po wyborach już osobom, które uzyskają mandat społeczny do pełnienia ważnych ról w naszym państwie. Natomiast niejako na progu kampanii wyborczej zawsze kierujemy do polityków nasze przesłanie, nasze prośby o to, by koncentrowali z naszego punktu widzenia swoje debaty, swoje wysiłki na kilku naszym zdaniem istotnych sprawach. Po pierwsze chciałbym powiedzieć, że wobec ogromnego deficytu zaufania na rynkach międzynarodowych, zaufania także na naszym rynku krajowym, w gospodarce, chcemy i wnosimy o to, aby temu zagadnieniu poświęcić więcej uwagi, aby zrozumieć istotę sprawy. Bez zaufania w biznesie, bez zaufania w gospodarce nie ma mowy o podejmowaniu jakichś większych wyzwań, jakichś większych ryzyk, a w związku z tym nie ma mowy także o podejmowaniu przedsięwzięć, które dla rozwoju Polski, dla poszczególnych branż, dla poszczególnych regionów mogą mieć bardzo ważne znaczenie. Zaufanie bowiem w ekonomii, zaufanie w biznesie jest z jednej strony takim, powiedziałbym, olejem, smarem, to zresztą nawet jest używane w innych językach, czy czasami takim katalizatorem, czy wręcz paliwem. Co to znaczy? Warto sobie odpowiedzieć, co to znaczy, jak budować zaufanie. Budować zaufanie to znaczy prezentować dla społeczeństwa wiarygodne i w miarę konkretne programy, co do których ludzie mają ze swojego doświadczenia życiowego lub ze swojej zdobytej wiedzy przekonanie, że to ma sens. I dlatego w polskich warunkach my mówimy o bardzo istotnej roli na przykład przygotowania takich paru konkretnych programów, w tym wymieniamy program rozwoju budownictwa mieszkaniowego. W naszej strefie klimatycznej i wobec ogromnych potrzeb mieszkaniowych realizacja, przygotowanie takiego wielkiego, wieloletniego programu jest uzasadnione. Podajemy również pod rozwagę i prosimy o zbudowanie wspólnie z nami pewnego programu oszczędzania na ważne cele gospodarcze i na ważne cele społeczne. Mówimy o oszczędzaniu na cele emerytalne, mówimy o oszczędzaniu na cele edukacyjne, cele zdrowotne i na cele mieszkaniowe. A to dlatego na ten aspekt zwracamy uwagę, że dostrzegamy w ostatnich latach, że nie możemy nadmiernie wobec zawirowań na międzynarodowych rynkach finansowych liczyć na sięganie do nadwyżek finansowych czy do nadwyżek oszczędności w innych krajach. Zwracamy też uwagę, że niezmiernie ważną kwestią jest budowanie wiarygodności i wizerunku Polski, takiej także wiarygodności inwestycyjnej Polski, dlatego że to wpływa na koszty obsługi naszego zadłużenia zagranicznego i także na to, czy do Polski przybędą potrzebni nam inwestorzy i czy nasi krajowi przedsiębiorcy będą podejmować śmielej decyzje inwestycyjne. A ta budowa wiarygodności to właśnie między innymi pewne porozumienie w strategicznych, ważnych kwestiach dla polskiej gospodarki, takich kwestiach jak główne linie rozwojowe w obszarze infrastruktury, w obszarze modernizacji niektórych gałęzi naszego przemysłu, pewne projekty o zasięgu regionalnym, ale ważne z punktu widzenia naszego kraju, czy też z punktu widzenia poszczególnych regionów Europy, w których nasze województwa czy regiony się znajdują. W tym naszym wystąpieniu i jako wniosku, apelu do polityków zwracamy także uwagę na potrzebę zarysowania programu budowy, rozwoju, umacniania krajowych instytucji finansowych. I to także nawiązuje do tych poprzednich punktów, bo po 25 latach budowy polskiego systemu finansowego nadal wiemy, że pod względem relacji funduszy własnych do produktu krajowego brutto zajmujemy jedno z ostatnich miejsc w Unii Europejskiej. Pod względem relacji oszczędności do PKB zajmujemy także jedno z końcowych miejsc. Pod względem relacji aktywów do PKB zajmujemy jedno z ostatnich miejsc w Unii Europejskiej. A więc wobec ograniczeń budżetowych naszego kraju, wobec ograniczeń w dostępie do środków na rynkach międzynarodowych, myślimy, że jest konieczne po prostu zarysowanie programu rozwojowego naszych instytucji finansowych i udzielenia odpowiedzi na pytanie, jakiej bankowości w Polsce na najbliższe dziesięciolecia my potrzebujemy. I nie ma wątpliwości, jak sądzę, co do tego, że my potrzebujemy bankowości zróżnicowanej. Potrzebujemy obecności w Polsce banków globalnych i banków regionalnych, europejskich, dlatego że brakuje nam dostępu do kapitału na wielkie projekty infrastrukturalne, ale także na prowadzenie normalnej działalności kredytowej. Ale wiemy, że w czasach szczególnie zaburzeń, jakichś zawirowań na rynkach finansowych, ogromne, kapitalne znaczenie ma stabilizująca, ale także rozwijająca się część krajowego rynku finansowego. I stąd mówimy o szczególnej roli, szczególnym miejscu bankowości lokalnej, naszych banków krajowych, zarówno tych z kapitałem krajowym, ale mobilizowanym poprzez rynek kapitałowy, z kapitałem lokalnych właścicieli, myślę o udziałowcach banków spółdzielczych i myślę o bankach z dominującym kapitałem państwowym, bankach specjalistycznych. Zarysowanie takiego programu rozwojowego polskich instytucji finansowych ma naprawdę ogromne znaczenie, bo wokół takiego programu także swoje pewne aspiracje lokować będzie tysiące przedsiębiorców i tysiące klientów indywidualnych. Żeby sektor bankowy w tych czasach podwyższonego ryzyka, niepewności mógł realizować swoje zadania, mógł finansować gospodarkę, musimy zbudować i wzmocnić instytucje, które nieco będą dzielić się ryzykiem z bankami. Myślę tutaj o funduszach poręczeniowo-gwarancyjnych, ale myślę także o takich przedsięwzięciach, które zachęcą banki do podejmowania wyższego ryzyka, a więc współfinansowanie, można powiedzieć, startupów, pewnych projektów podwyższonego ryzyka, a w niektórych przypadkach także, powiem na moment o konkurencji, poniekąd konkurencji, to jest wykreowanie instytucji pożyczkowych, które przyjdą z pomocą, z finansowaniem dla tych osób i podmiotów, które są wiarygodne, ale nie mają w danym momencie albo zabezpieczenia, albo nie mają zdolności kredytowej, bądź ich konkurent, ktoś inny, taką zdolność kredytową i zabezpieczenia ma, a wtedy nawet całkiem dobre projekty przegrywały.
Panie prezesie, mam do pana takie pytanie, które myślę, że będzie jednak dosyć kontrowersyjne. Przez 25 lat politycy uważali, że sektor bankowy sam, zgodnie z zasadami gospodarki rynkowej, potrafi się regulować, dawać sobie radę i w gruncie rzeczy on rzeczywiście świetnie funkcjonował. Natomiast można odnieść wrażenie, że w sytuacji, gdy duża część sektora bankowego ma zagranicznych właścicieli i spółki polskie, spółki córki są z reguły w lepszej sytuacji niż córki matki za granicą. W tej sytuacji sektor bankowy oczekuje pewnego wsparcia od państwa, żeby chociażby przez program ustaw stworzyć fundamenty wieloletniego oszczędzania, żeby pozyskiwać aktywa dla sektora bankowego. Czy sądzi pan, że ekipy polityczne, które będą rządziły Polską po jesiennych wyborach, docenią fakt tego, że polski sektor bankowy potrzebuje troski, potrzebuje wsparcia i nie może być bez przerwy straszony raz podatkiem bankowym, innym razem mówi się o spreadach jako jedynym sposobem na pobudzenie akcji kredytów hipotecznych. Można mieć wrażenie, że politycy zbyt często zapominają, że bez sektora bankowego nie będzie prawidłowego rozwoju gospodarczego i banki też, jeżeli w 2008 roku nie wykorzystano nawet złotówki na wsparcie polskich banków, to teraz potrzebują jednak wsparcia legislacyjnego, instytucjonalnego.
Prawo do dumy z tego, co udało nam się osiągnąć w polskiej gospodarce i w polskim sektorze bankowym, właściwie mają wszyscy Polacy i wszystkie grupy polityczne. Oczywiście ma to wielkie prawo do dumy cały czas ponad 180 tysięcy pracowników polskiej bankowości. Rzeczywiście dzięki bardzo rzetelnej i konsekwentnej pracy, ale także dzięki niezłym w sumie regulacjom i tworzeniu tych regulacji o różnym charakterze, ale w miarę sposób taki, powiedziałbym, harmonijny, udało się doprowadzić do takiej sytuacji, że nawet ten wielki kryzys 2008, 9, 10 finansowy w świecie nie spowodował kłopotów dla polskich instytucji bankowych i mogliśmy w tym kryzysie nadal kontynuować finansowanie naszej gospodarki, naszych klientów na niezbędnym poziomie. I myślę, że kiedy przejdzie ten, czy opadnie kurz kampanii wyborczej, bardzo wielu polityków, zarówno koalicji, jak i opozycji, uświadomi sobie, że ma tutaj solidnego partnera, że bankowość polska jest solidnym partnerem dla państwa, że zachowywała się i zachowuje odpowiedzialnie, że oferuje dobrej jakości produkty bankowe. Natomiast poniekąd zrozumiałe, co nie oznacza, że wybaczalne, jest takie od czasu do czasu atakowanie sektora bankowego, bo politycy próbują znaleźć takie grupy osób czy klientów, które mogą być niezadowolone i na głos których można przy wyborach liczyć. Natomiast jestem przekonany, że to są jakieś epizody. Coraz więcej osób rozumie, że nie ma społecznej gospodarki rynkowej bez sprawnych, dobrze zarządzanych instytucji finansowych. I chcę powiedzieć, że obowiązek wyciągnięcia wniosków z tego, co się wydarzyło w świecie i w Polsce w ostatnich latach, spoczywa na wszystkich. Wyciągnąć wnioski ze swoich błędów, ze swoich potknięć muszą banki w różnych krajach i muszą także wyciągnąć banki w Polsce. W kilku obszarach mieliśmy potrzebę skorygowania naszego postępowania, bowiem chociażby dlatego, że się zmieniły warunki mocno w otoczeniu międzynarodowym i w otoczeniu krajowym. Ale muszą też wyciągnąć wnioski politycy, muszą też wyciągnąć wnioski regulatorzy, nie tylko z błędów popełnionych tutaj w Polsce, których trochę było, ale także z błędów popełnionych przez innych regulatorów i innych twórców czy animatorów polityki gospodarczej, czy to fiskalnej, czy to monetarnej w innych krajach. To jest bardzo kosztowna lekcja, to co się wydarzyło i co się dzieje, to bardzo kosztowna lekcja i naprawdę musimy się tego uczyć wszyscy razem, sięgając do najbardziej osób doświadczonych, osób wykształconych i osób, które potrafią w sposób przekonywujący, ale także bardzo konstruktywny proponować konkretne rozwiązania. W środowisku bankowym polskim mamy grono wybitnych osób, które nie tylko są świetnie wykształcone, ale mają także za sobą doświadczenie gospodarcze, także doświadczenie administracyjne. I stąd muszę powiedzieć, że właściwie propozycje, które przedstawia Związek Banków Polskich do dyskusji, pod rozwagę, one są propozycjami bardzo odpowiedzialnymi, bo my się zajmujemy biznesem który nie ma trwać jeden dzień, czy kilka tygodni, czy kilka miesięcy, czy kadencję 4, czy 5, czy dwie kadencje. Ta bankowość jest takim rodzajem biznesu, który właściwie ma horyzont nieograniczony. My musimy pamiętać o tym, że bankom obywatele i przedsiębiorcy powierzają czasami swoje oszczędności, czy wstępują w relacje, które będą trwały latami. I w tym budowaniu relacji czasami także popełniane są błędy. Trzeba umieć przyznać się do błędów, trzeba umieć je skorygować, ale muszą być po temu też odpowiednie mechanizmy regulacyjne, żeby można było dokonać takiej korekty. Na przykład błędne rozwiązania podatkowe czy błędne rozwiązania czasami ostrożnościowe uniemożliwiają dokonanie w dobry sposób, w dobrym stylu korekty. Na przykład utrudniony obrót wierzytelnościami, czy też niemożliwość sięgania do niektórych informacji, do zasobów informacyjnych, do publicznych baz danych, albo regulacje, które uniemożliwiają czy istotnie blokują sekurytyzowanie aktywów. Ja mówię o tej sekurytyzacji klasycznej. To nie jest sprawa, z którą sobie sami poradzą bankowcy. Natomiast myślę, że jeszcze raz nawiążę do tego, że naszą wielką siłą jest to, że my wiemy, że bankowość jest szczególnym rodzajem umowy, który właściwie łączy wszystkich obywateli. I my wiemy o tym, że współodpowiadamy za los milionów obywateli i kiedy przychodzą dobre czasy, czy są dobre czasy, bardzo się z tego cieszymy, ale kiedy przychodzą gorsze czasy, wiemy, że musimy solidarnie dokonać jakiegoś przekształcenia, przegrupowania. I stąd, kiedy zgłaszamy pod adresem polityków potrzebę pewnych zmian w polityce budżetowej, nie generowania złego długu, to znaczy z jednej strony podwyższanie długu publicznego czy deficytu budżetowego i przeznaczenie na cele nierozwojowe jest naprawdę błędem i w takich warunkach, w jakich się znajduje świat i Polska, na to po prostu nie możemy sobie pozwolić. Musimy i oczekujemy tego od polityków, że będziemy rozmawiać o kształcie systemu emerytalnego, o potrzebie większej aktywności zawodowej. Żyjemy jako Polacy dłużej, musimy się z tym uporać i uzgodnić, zawrzeć nową umowę społeczną. To jest kwestia właśnie przewidywalności i wiarygodności Polski. I o takich konkretnych programach, ale bardzo stabilnych, wieloletnich, musimy rozmawiać. I też w tych naszych propozycjach i wnioskach przedstawiamy zagadnienie potrzeby zbudowania ośrodka analityczno-badawczego, który by prowadził analizy i studia strategiczne, które dla polityków, dla przedsiębiorców, dla administracji są bardzo potrzebne. 38-milionowy kraj nie może sobie pozwolić na to, żeby dokonywał bardzo wielu wyborów w sposób intuicyjny, nawet jeśli jest to wspaniała intuicja.
Bardzo dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.